Schodzę do kuchni, a tu taka sytuacja. Co tu się dzieje, Sarcia?
Tu mi właśnie.
Co ty robisz?
Drugie podejście.
Herbatę? Trzeba sobie w życiu radzić.
Nie, gorąca woda, to ja wyrobię.
My tutaj jemy śniadanko dziś z Akademią Pana Kleksa, w ogóle już jest na Netflixie. Meliska za malutka, ale chwilkę teraz poogląda. Melisia, a komu ty to pokazujesz wszystko?
Eee,
Zobaczcie, piesiu, pani i babcia, tak? Ale masz tutaj <laughs> ekipę przedszkolaków. I mówi, patrzcie, bab- babcia, widzisz?
Już. Mama, pamiętasz?
Kola?
Mhm, to jest
Mhm.
Pani.
Myszka. Dziłat malutki.
Pani. Czyli chodź do mnie.
Zabierasz? A pani nie przeczyta jej całej niuniu.
Odchodzę.
Bo jest za długa.
Ja wiem, ale ja zostawiłam raz książkę w przedszkolu i ciocia czytała tydzień.
Kilka dni. Aha, tydzień.
No, kilka dni.
Dobra. Pani ich sadza wszystkich dookoła i mówi, patrzcie, opowiada, tak? I pani czyta książeczki. To jest takie.
A mogę też przeczytać? Nie! Ja mam być dzieckiem.
Na zdrówko.
Mam być dzieckiem?
Miały naleśniki, mama będzie miała szakszukę, tak bardzo zasiał szakszukę ze świeżych pomidorów. Co będzie grane? Niuchanko. Siad ładnie. Siad. I jemy! I sobie niuchają. Słuchajcie, myliśmy taras. Zresztą pokazywałam Wam ostatnio. I po prostu taras jest w tragicznym stanie, opłakany wręcz, tak samo jak stół. Chyba wszystko, co tutaj pyli dookoła. Mam wrażenie, że się tutaj obsadziło i jest masakra. Oho.